Siemanko ludzie, z tej strony GrYfciu, witam was w kolejnym odcinku z Battlefielda Hardline'a. Szklane domy to odcinek, który nas tutaj interesuje. Zobaczymy, co nas tutaj czeka, bo jakby dalej szukamy dowodów na Dawesa. Szkoda, że kokainy żeśmy nie zakosili, no ale no niestety, nie wszystko jest nam dane jakby. Oczywiście Boomer jeszcze coś ma w swoich plikach, no tak, i my też coś zgraliśmy. Tutaj mamy jakichś innych koleżków, mamy Brillera i Tomasa, co ciekawe. No dobra, zobaczmy.
Wyjaśnisz nam coś, czy nie?
Naprawdę chcesz, żebym tłumaczył te wszystkie techniczne zawiłości?
Nie.
O, coś tu mam.
Co takiego?
Zaproszenie na imprezę wysłane do Kanga. Ciekawa lista adresatów, dla połowy z nich pracowałem.
Impreza ma być na Mount Olympus, Góra Olimp. To jakiś szyfr?
Nie uwierzysz, ale to prawdziwa nazwa dzielnicy. A balet jest dzisiaj.
Sprawdzimy to, Sky. Piszesz się?
O, nie jestem zbyt imprezowa, ale... Hm, jasne.
Nieźle.
<laughs> Jest i góra. Będą wyłączać prąd?
Dobra, dawaj, zaraz się aktywuję.
Skąd to w ogóle wytrzasnęłaś?
Boomer pracował już z kilkoma włamywaczami. Znajdźmy wejście. Jakieś inne niż drzwi frontowe.
Nie lepiej było to po prostu wysadzić?
Jeśli mamy się włamać, zróbmy to subtelnie. W miarę możliwości.
Więc do kogo należy ten dom?
No właśnie.
Do Nila Rourke. To miliarder i niezła szumowina. Dorabia sobie na dragach i broni.
Ten typ.
Mendoza, uspokój się! Wzięłam to. Nie będzie alarmu, bo odłączyliśmy prąd.
No i dobra.
To tylko światła awaryjne. Dalej nie ma prądu. Zaufaj mi, Boomer zna się na rzeczy.
Okej.
Mendoza, rusz się, wchodzimy.
Frontowymi? Tu są jeszcze jakieś drzwi. O, i tędy możemy wejść, co ciekawe. Mnie zastanawia, że tu wszystki, do wszystkich drzwi można wejść, kurde, używając łomu.
Jesteśmy. Teraz sprawdźmy, gdzie można podłożyć pluskwę.
Boomer powiedział, że na spotkaniu będzie tych szumowin sporo. Szukajmy więc czegoś w rodzaju sali konferencyjnej.
No, w środku to jest.
Tędy.
No, tu coś było. Biała furgonetka.
Póki nikt do mnie nie strzela, nie mam zamiaru narzekać.
Ktoś kilka razy zmieniał naklejki identyfikacyjne na tym aucie.
Nie wiem, co ona się tak czai. Ja sobie normalnie chodzę.
Wciąż żadnych sal konferencyjnych. Rourke wysłał coś pocztą?
O, tu coś jest. Dobra, dana adresata. Kolejny dowód. pięćdziesiąt metrów.
Jaki dupek może mieszkać w takim miejscu?
Nadziany. Burżuj z Hollywood.
Aha.
No to na pewno. Tu coś?
Pomyśl, gdyby to był twój dom, gdzie byś planował przestępczy spisek?
Na pewno nie tu.
To chodźmy na górę.
Tu jest coś za tym. Na górę mówisz? No dobra, mogę iść na górę. Te baseny mi się mega podobają.
Dawaj na górę. <laughs> Jebać ten dom i jebać te wszystkie widoki.
Tu coś? Nie no, dwadzieścia metrów mi pokazuje niby. Nie czaję generalnie, bo jakby wiecie. Na dole jak byłem, to pokazywało mi siedemnaście metrów. No i okej, no i idę. Tu jest sauna, no to to mnie akurat mało interesuje. A to tutaj pałką walnąłem w ten. Ale tu jest wyjście. A tam wyżej chyba już nic nie ma. To nie rozumiem, gdzie jest kurde ten jeden dowód. Bo on jest chyba jedyny, nie?
Cholera, sorki, nie wyłączyłam telefonu.
To twój pierwszy włam, tak?
Aha.
Dobry numerek. Znaczy numer. Znaczy się chciałem powiedzieć. No za chatą to to nie jest. Już nikt by dowodów za chatą nie trzymał. No kurwa, o co chodzi? No piętnaście metrów, no to musi być niżej w takim razie.
Nie widzę żadnej sali konferencyjnej. A ty?
Chodźmy na trzecie piętro.
Tu jeszcze jedno piętro jest? Słychać jakieś auto.
Czekaj, słyszysz to? Spotkanie dopiero za dwie godziny, nie?
To zadziała. Okej, pluskwa na miejscu.
Chodźmy.
O, o.
Cholera.
W nogi!
Światła już są. Trzeba było
No to trochę bida.
Myślałem, że to ma być o północy.
Zmiana planów.
Tędy proszę, panowie. Rozgośćcie się.
Kang chyba też miał tu być.
Kang nie przyjdzie.
Jego żona zachorowała.
Zachorowała? Ma dwadzieścia pięć lat. Co jej może dolegać? Katar?
O Kangu można zapomnieć. Definitywnie. Dlatego spotykamy się już teraz.
A nie miałeś go przypadkiem chronić?
Oferujemy kilka stopni ochrony.
Kto go zabił? Ty? Wynoszę się stąd.
Panowie, siadajcie. Przymknijcie się. I dajcie mojemu człowiekowi mówić.
Wiecie, to nie musi być takie trudne. W Miami dochodziliśmy już do porozumienia z takimi jak wy. Wszystkie problemy da się załatwić rozmową. Nie chcemy wam zabierać terenu czy towaru. Oferujemy ochronę policyjną, kontakty wojskowe i patrole graniczne. Płacąc nam, zyskujecie dostęp do tej siatki.
W Miami zdały egzamin, więc naprawdę bardzo chciałbym, żeby nasi światli lokalni przyjaciele również zaczęli myśleć jak biznesmeni.
Wspaniale.
Zatem, panowie, już niedługo zawita do nas limuzyna z najgorętszymi zaocznymi studentkami kosmetologii w Hollywood. Zapraszam wszystkich do pokoju zabaw. Miłej zabawy. Chcesz o tym pogadać?
Koleś, który wykończył Kanga, to prawdopodobnie mój stary znajomy. Teraz muszę jeszcze z kimś pogadać. Ale pewnie dzisiaj wrócę.
Twoje pieniądze będą bezpieczne w moim sanktuarium. Bez obaw.
No, no, nie byłbym tego taki pewien. W ogóle ta broń, która tam wisiała, nie wiem, czy widzieliście.
Ten skurwiel jest tutaj?
Kaj!
Możemy się wymknąć przez okno i go złapać.
Zapomnij o Stoddarcie, mam pomysł.
Co?
Daj mi telefon.
Ech. No dobra.
Masz tu coś ważnego?
Grę z cukierkami.
Jeśli uda się włożyć komórkę do jednej z teczek, możemy ich śledzić.
Więc chcesz ukraść brudną forsę Dawesa, zanim trafi do pralni.
Ta.
Ha, fajnie, ale będziesz zdany na siebie.
Zaraz, co?
Muszę pogadać ze Stoddardem, zanim ucieknie, a nie możemy razem łazić po tym domu.
Ta.
No, pomóż mi trochę.
Nie chce mi się wierzyć, że ci zaufałem.
To sprawa osobista.
No, no, jak zwykle.
Osobista? Pomogłaś wsadzić mnie do paki na trzy lata. To nie było osobiste?
Bardzo mi przykro.
Moja matka umarła, jak byłem w więzieniu, Kaj.
No, mi też.
Jezu, Nick, ja...
Wiesz co? Daruj sobie. Gówno mnie obchodzi, co robisz.
Wypierdalaj. Tam są drzwi. No dobra, mogę już zobaczyć ten dowód, który gdzieś tu miał podobno być? Nie? O niego tu nie ma. No świetnie, kurwa, zajebiście. O Boże. No dobra, idźmy w dół w takim razie. Mogę sobie broń zmienić i ja sobie chętnie zmienię. A przede wszystkim po to, żeby wziąć... A nie, no tu mam tłumik, a tu nie mam tłumika. Dobra, tłumik jest, tłumik jest, idziemy.
Ruszaj się!
Dobra, nagle weź śmieciu.
Jakieś osiemdziesiąt pięć uderzeń.
Bez oszukiwania?
To dziewięćdziesiąt pięć. Więc jak poważnie mamy brać ten deal z Godardem?
Co ja robię na tym statku kosmicznym?
Rourke bierze go bardzo poważnie. Nie podoba mi się to.
Musisz znaleźć Nicole.
Nie.
Ani kroku dalej!
W Mass Effecta grali? Tak. W Mass Effecta grali, nie wierzę. Dobra, gleba. Dwóch mamy.
Muszę odebrać.
Jeszcze tylko wpizdu ich.
Pomysł Dawesa pozwoli nam sporo zaoszczędzić. Problematyczny.
Łapy do góry i nie opuszczaj!
Wyluzuj, kolo!
Nie wyluzuj, tylko na glebę, śmieciu. Kurde, dalej nie, nie mam tego. No jest pokazane jako trzydzieści metrów. No i ja podchodzę tutaj. To jest jakby najbardziej skrajny punkt i on mi pokazuje, że jeszcze piętnaście. To skoro tak jest, to znaczy, że to musi być niżej.
To kiedy przyjadą cipki? Ej, ej!
Ręce do góry! Do góry mówię!
No.
Ej, ej, spokojnie, bez nerwów.
No, pany co?
Ej, nie robię problemu.
No kurwa, tego drugiego miałem aresztować. Na glebę nie pierdol. Nie wiem tylko, kto ich odbiera, kurde, skoro my jesteśmy poszukiwani, nie? Tu nic nie ma. O fuck.
Mamy tu jednego z naszych! Został! Facet pewnie wciąż się tu kręci.
Nie za dobrze.
Nie ruszaj się! Łapy w górze!
Dobra. No co? Jaką bombę mi wyjebał? Jak mi zapierdolił w ogóle? Tu nie ma chyba co się z nimi bawić, słuchajcie, bo ja widzę, że to nie zdaje żadnych rezultatów. No właśnie.
Co jest? Co to? Co? Co jest grane?
Kurwa.
Co to było? Co teraz? Co to było?
Tych dwóch śmieci pode mną jest.
Coś się święci.
Musiałbym ich po cichu załatwić. No fuck, kurwa! To miał być szybki headshot.
Tyłu!
Dobra, zginął. Dobra.
Tam!
Kurde, to nic nie daje już teraz.
Tam na górze!
Dobra, jeszcze jeden niżej. Dobra, rozjechani chyba wszyscy, co? Kurwa, następny idzie. Ktoś tu do kogoś dzwonił? Dobra, pozyskano nowy dowód. No i ten jeden dowód jest tu gdzieś.
A teraz już jestem w innej misji, no świetnie, dobra. Czyli tamtego nie udało mi się, no trudno. Nie drzyj ryja.
Widzę go! Co jest?
Oni do mnie strzelają dalej?
Co to? Poszedł tutaj!
Ta chyba ta.
Widzę go!
Kurwa, nic nie widzisz, co ty pierdolisz?
Co jest, kurwa?
Musiałbym ich trzech zabić na raz.
Uwaga! Uwaga!
Udało się czy nie? No tak niezbyt bym powiedział. Dobra, jestem w dupie. Jeszcze ten jebany alarm się włączył. Dobra, jakiś gaz mi tu rzucili. Dobra, zamordowany.
Rozproszyć się!
Nie mam już kurde ammo i...
Gazowym go!
I po co ci to było? Kurwa. Skąd ja dostaję?
Tam jest!
Jakiś chuj tu na dachu siedzi? A tam jest skurwiel. No, wystaw łeb, śmieciu. O, dobra, ładny headshot. Tu jakieś dowody mam. Dobra. Jeszcze ktoś tu, nie? Ty kurwo.
Trafiłem go!
Fuck, dostałem. Mam mało ammo, to jest trochę minus.
Noż kurwa. Problem taki, że ja nawet nie wiem, skąd oni strzelają, oni strzelają, nie? Tu jest ten pieprzony alarm.
Mam go! Ale on jest porąbany!
<gasps> Skurwysyn strzelił w beczkę! Nie, A K M-a to ja tu nie chcę. Chyba A K S-a wezmę jednak mimo wszystko. Dobra, kolimator. Standardowo wiecie. O! Jakiś inny kolorek. No mina się nie przyda, może maska przeciwgazowa się przyda bardziej tutaj teraz. Ajajaj, ja to chciałem tak na szybkiego, wiecie, obskoczyć, a tu widzę, że nic z tego.
Dobra, teraz spokojnie.
No. Nie panikuj. No, na glebę. Trzeba uważać na tych... Fuck, śmieci z góry. On tu wejdzie, czy nie? Tak, wejdzie. To ja sobie poczekam chwilę jeszcze. Zaraz go zgarnę.
Nie ruszaj się!
No siema, co tam, mordo? Na glebę, nie?
Hej! Trzymaj łapy tak, żebym mnie widział!
No, no, na ziemię, dobra. To nie, czy muszę jeszcze raz dowody zbierać, czy nie? Nie muszę, dobra.
Prawie samo zaczęło. Ja pierdolę! Jak to gówno wyłączyć?
Wyłącznikiem? Stać! Ani kroku dalej! Ej, co do...
No. Śmiecie. Na glebę, na glebę. No chodź, chodź. Dobra, już piętnasty poziom wbiliśmy w sumie. A, ktoś w grilla tam trafił wtedy.
Nie ruszaj się!
No i co tam, mordo?
Mam go!
Kurwa.
Serio? Nie mogłem... Ja ciebie też. Cisza. Dobra, zginął. Dobra, kolejny zginął. Tu gdzieś skaner mi kazało otworzyć. O, jak miło. Kamizelka sił specjalnych. Ciekawe.
Zobaczę, co tu się kroi.
O, dobra, ten górą poszedł. Dobra, zdech. Jak ty przez krzaki, ziomuś, do mnie strzelałeś? Powiedz mi. Jeszcze tu słyszałem kogoś. Dobra, zginął. No wystaw ten łeb.
Ja pierdolę!
Kurwa, naprawdę? Dobra, zdechli wszyscy. Gdzie mam jeszcze jakieś dowody? dwadzieścia metrów, czyli tutaj jeszcze jeden dowód jest jakiś. O, proszę, tłumiki, jak ładnie. Przeładowane mam? Już mam, dobra. Jeszcze jakiś dowód gdzieś? Jeszcze piętnaście metrów, czyli jeszcze coś tutaj jest. Coś tu? A tu paczka z amunicją. O, okej. Czyli niestandardowa amunicja po prostu. Innymi słowy. No i mamy dom numer dwa. Zobaczmy, co tutaj. Ale słyszę jakieś ciężkie pojazdy. Czy są tutaj jeszcze jakieś dowody? Jest coś. dziesięć metrów, więc podejrzewam, że to może być wyżej. trzynaście i trzy metra, no to... A, okej. Czyli na przykład tutaj.
Co, no na klopie dowodów raczej nie ma, nie? Mogę otworzyć safe. Mogę też podłożyć telefon. No i pięknie, dobra.
Widzisz, nie masz bladego pojęcia, kim jestem, bo gdybyś wiedział, nie próbowałbyś mnie okraść.
Nie tak łatwo mnie nastraszyć.
Cóż, wyglądasz na Meksykańca, więc zakładam, że jesteś włamywaczem, ale pewnie nie jakimś pierwszym lepszym. W okolicy jest dużo słabiej chronionych nieruchomości, a wybrałeś właśnie moją. Dlaczego? Oświeć mnie.
Hm, może lubię wyzwania.
<laughs> No dobra, niech to będzie wyzwanie. Przed chwilą wcisnąłem przycisk, dzięki któremu tuzin naćpanych po uszy psychopatów z karabinami właśnie tutaj ruszyło. Boisz się już?
Okej.
Nie do końca. Chyba że masz inne zdanie.
O, jaki to zmyślny plan wymyśliliście. Do tanga trzeba dwojga, co?
Coś w tym guście.
No to szacun. Naprawdę. Ale lepiej cwaniaczki napakujcie kieszenie po brzegi i szybko tę forsę wydajcie. Kupcie złoto. Jebany jacht kupcie, bo nie spocznę, póki was nie dopadnę.
Weź się zamknij.
Kapujecie?
O, bardzo dobrze, prawidłowo.
Co tam? Pomyślałam, że zagadam.
Ej, wyłącz alarm!
A to nic nie da. Bandziory już po ciebie idą.
A, no nie, no jest świetnie. What the fuck?
O cholera!
Dobra. Nie wiem, ile mam H P teraz. Znaczy w kwestii tego, czy mam tyle co zwykle, czy trochę więcej. Dobrze! Napierdol mu, masz rację. Jest cwaniara. Nie ma to tamto.
Wiesz, przynajmniej ominie nas papierkowa robota. Dorwałaś Stoddarda?
Nie próbowałam. Sądziłam, że przyda ci się tu pomóc.
<clears throat> Dzięki tak w ogóle.
Chodźmy już.
Co ci w ogóle zrobili Dawes i Stoddard?
Powiedzmy, że nie byłam z tych, którzy bez mrugnięcia okiem wyruchaliby partnera.
Rozumiem.
I tak, żebyś wiedział, nie chodzi mi o zabicie Dawesa. Naprawdę.
Okej. A o co chodzi tobie?
Chcę go zrujnować. Dlatego, że on robi to samo. Rujnuje ludzi.
A co ze Stoddardem?
Jego akurat możemy zabić.
Jestem pewien, że będziesz miała okazję.
Po dzisiejszej nocy Stoddard sam będzie nas ścigał.
Tak myślisz? No, zobaczymy. No, i jak pięknie, słuchajcie. I siódmy odcinek jest już za nami. No, Brillera nie udało nam się niestety dopaść. Znaczy, dopaść żeśmy go dopadli, natomiast nie udało nam się go schwytać. Tak bez rozlewu krwi, niestety musiał dostać kulkę. Natomiast słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych odcinków. Na razie, no i cześć!